Serdecznie w takim pierwszym, bardzo luźnym filmie odnośnie tego, co u mnie, a co u was. Myślę, że takie vlogi będą się co jakiś czas pojawiały. Dzisiaj jest specjalny dzień, bo jest pierwszy czwartek tygodnia. Pierwszy czwartek tygodnia ma to do siebie... A w sumie nie wiem, co ma do siebie pierwszy czwartek tygodnia. Słuchajcie, czwartki w kościele chyba miały jakąś symbolikę. Tak mi się przynajmniej zawsze wydawało. Jeśli wiecie, jaka to symbolika, to tam dajcie znać w komentarzu. Ja nie bardzo się na tym znam. Jutro lecę do Wiednia głosić rekolekcje. I miałem w ogóle taką rozkminę, bo ostatnio dopadła mnie taka świeżość w wierze. Nie? Często się mówi o tym, że mam jakieś trudności w wierze, że, że mam średnią relację z Kościołem, że jest taka oschłość, a rzadziej się mówi o takiej świeżości, więc stwierdziłem, że przyjdę i wam powiem, że ja doświadczam tym razem takiej świeżości. Ale z jednej strony świeżości, a z drugiej strony to to, z czym do was dzisiaj przychodzę, to znaczy z takimi dwoma tematami. Teologia katafatyczna i teologia apofatyczna. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś takie terminy katafatoi, nie wiem, czy tak się to po grecku mówi, jak nie, to mnie nie, tam nie zjedzcie. Ale jest coś takiego jak teologia katafatyczna i apofatyczna. Mniej, między innymi polega to na tym, tak mniej więcej próbuję wytłumaczyć, że katafatyczna to to, co mo- mogę powiedzieć o niektórych rzeczach. To znaczy mogę powiedzieć, że ta kamera przede mną jest czarna, że ten mikrofon na niej jest długi, na jakiejś czerwonej podstawce, albo katafatyczna teologia polega na tym, że mogę powiedzieć o Bogu, że jest wszechmogący, że jest dobry, że Bóg kocha, albo że miłość jest dobra, miłość jest przyjemna. Wiecie, już rozumiecie, o co chodzi, że pewne rzeczy mogę nazwać za pomocą jakichś epitetów, przymiotników albo rzeczowników, dzięki czemu mogę określić, jakie coś jest. I na tym polega teologia katafatyczna, a apofatyczna polega na tym, że przez negację coś przedstawiamy. No i dlaczego o tym mówię? Bo mam takie wrażenie, że są takie sfery w naszym życiu, które można za pomocą teologii apofatycznej jedynie przedstawiać. Ja ostatnio idąc do spowiedzi zdałem sobie sprawę, że nie potrafię powiedzieć, czym jest spowiedź. Potrafię powiedzieć, czym nie jest spowiedź. Owszem, że spowiedź nie jest wybieleniem duszy, nie jest tylko odpuszczeniem grzechów, że spowiedź nie jest jakimś wyzbyciem się wyrzutów sumienia, ale czym właściwie jest spowiedź, to na to pytanie nie do końca potrafiłem sobie odpowiedzieć. Już po krótkiej tam rozmowie gdzieś tam z którymś z, z ojców duchownych, który nakierował mnie mniej więcej, czym jest ta spowiedź, potrafiłem na to pytanie odpowiedzieć. Ale zobaczcie, że są takie sfery w naszym życiu, na które nie da się odpowiedzieć za pomocą określenia tego. Da się powiedzieć tylko przez negację. Bo teologia apofatyczna mówi nam też, że jeśli chcemy na przykład przedstawić Boga, to nie możemy go przedstawiać za pomocą jakichś określeń naszymi słowami. Bo Bóg na tyle przewyższa naszą zdolność poznawania i rozumu, że nie jesteśmy w stanie przedstawić go za pomocą tej teologii katafatycznej. To znaczy możemy powiedzieć, czym Bóg nie jest, ale czym Bóg jest, już powiedzieć nie możemy. I myślę sobie w kontekście hymnu do miłości z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, który mówi nam, wiecie, miłość jest łaskawa, miłość jest cierpliwa, ale to są właściwie dwa przymioty, którymi określa miłość. Niedużo one nam mówią, w sensie jak ja o tym myślę, to dokładnie nie wiem, co to znaczy, że miłość jest cierpliwa i miłość jest łaskawa. Jakby podpiąć to można pod wszystko, nie? Co to znaczy, że miłość jest łaskawa i cierpliwa? Ale w dalszej części tego hymnu Paweł jak gdyby mówi, czym nie jest miłość. Miłość nie jest tym, miłość nie jest taka, miłość nie jest taka. I zobaczcie, że to przewyższa po prostu trzykrotnie. To, że Paweł mówi, czym miłość nie jest, zdecydowanie przewyższa to, czym miłość jest. Jakbyśmy dzisiaj pomyśleli sobie o sferach naszego życia, yy, tak bardzo luźno, nie? Że o czym ja mogę dzisiaj powiedzieć yy, w takiej negacji? Nie, że jaka jest sfera w moim życiu, o której mogę powiedzieć, że to tym nie jest, a nie, że to tym jest. Nie, bo ja dzisiaj mogę powiedzieć to o spowiedzi, tak co mi przychodzi na myśl, mogę to powiedzieć o miłości, mogę to powiedzieć o Bogu, o mojej duchowości też. Czym nie jest moja modlitwa, na przykład, nie? Że moja modlitwa nie jest formułką, moja modlitwa nawet nie jest jakimś dialogiem wewnętrznym, że czy jakby rozumiecie, o co chodzi, nie? Żeby każdy jakoś wewnętrznie sobie na to odpowiedział. No ja mogę powiedzieć właśnie te cztery przykłady, <laughs> ale myślę, że, że każdy znajdzie coś, coś takiego swojego. No to jest taka myśl dzisiaj mm, ode mnie, bo, bo dzisiaj o tym rozkminiałem, że są pewne sfery, których po prostu nie da się wyrazić słowami. No i tak po prostu jest. Ostatnio miałem taką sytuację, nagrywałem program dla Salvenet, zresztą serdecznie na ten program zapraszam, w którym występował ojciec Jacek Sali. Ja mu zadawałem pewne pytania o zbawienie poza Kościołem, o tym, czy wiara jest sprawą publiczną, czy prywatną i tak dalej. Ten odcinek jeszcze nie wyszedł, więc on będzie do obejrzenia gdzieś tam. Ale słuchajcie, on w pewnym momencie tak zatrzymał się i mówi: Wojtku, Wojtku. Nie? Znaczy tak nie powiedział, to powiedział bardziej Wojtku, Wojtku, tam z trząsącą się rączką, bo to ojciec Jacek ma już chyba osiemdziesiąt pięć lat. Mm, ale dobra, nieważne jak on to powiedział. Ważna jest treść tego zdania. Chodzi o to, że on się tak zatrzymał na tym wszystkim i mówi: Wojtku, pewnych rzeczy nie da się nazwać, bo ja wiecie, próbowałem w tej całej rozmowie podsumować, dobrze, ojcze Jacku, więc powiedział ojciec to i to, ja to rozumiem tak i tak. On mówi: Wojtku, nie podsumowujmy tego. Pewnych rzeczy nie da się nazwać słowami. Po prostu zostaw to, odpuść to. Tak, próbowałem ci to wytłumaczyć, ale to nie o to chodzi. Ty tego nie nazwiesz słowami, to jest poza naszym pojęciem rozumu.
I to mi dało trochę tak do myślenia, że pewne rzeczy w moim życiu, pewne odczucia, być może jest to jakieś uczucie, no właśnie nie chcę nazywać tego uczucia, ale są takie uczucia, czy do drugiej osoby, czy uczucie jakiejś pustki, no których po prostu nie da się nazwać. Że czuję jakiś brak, że czuję jakieś bardzo specyficzne uczucie, ale tego uczucia nie mogę, nie potrafię nazwać. No i właśnie chodzi mi o to, żeby skłonić dzisiaj nas wszystkich do takiej refleksji, gdzie są te uczucia? Jakie są te uczucia, których zupełnie nie potrafię sobie nazwać? Bo myślę, że są takie sfery, są takie sfery w moim życiu, a skoro jesteście ludźmi, a podejrzewam, że jesteście, ja jestem człowiekiem, mam takie rzeczy, więc skoro wy jesteście ludźmi, też macie takie sfery, których nie potraficie nazwać i żeby o tym dzisiaj pomyśleć. Co mogę bardziej powiedzieć w negacji niż w takim pozytywnym bardzo sensie? To jest teologia apofatyczna i katafatyczna. Pozdrawiam was bardzo serdecznie w ten słoneczny czwartek trzynastego lutego. Trzymajcie się z Bogiem. Dobrego dnia. Hej!